Cześć widzowie na tym odcinku z EFC 25. tryb Rush. Dobra, zaczynajmy gierkę. Dobra, pomijam. Dobra. Lecimy za. Dwa, jeden. Biegnąć, Mam piłkę. Nie. Prawie. Dobra, mam Maxie. Nie Co jest Dobra, podaje Dremling Nie, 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 obrona, obrona Jest Ładny gol. I nie, okienko. Dobra, muszę. Obrona, obrona. Nie. Ale fart. Dobra, najłatwiejsze podanie. Podanie. No dobra, zgadzam się, że nie było faulu, ale Kurczę. No mój bramkarz nie miał szans. Mój bramkarz nie miał szans, po prostu. Jak chcecie, to co jakiś czas mogę robić um, filmiki z Russia. Z UFC. Oj, strzał do zapomnienia. Nie, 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 nie. Yeah! Złożył się ładnie. Ramkaś miał nawet szansę? do nie, ale... Po prostu za, chyba za późno wszedł we mnie. No, ale gol. Dobra, 2-1 obecnie. Dobra. Odebranie piłki. Skuteczne. Podanie zwykłe. Dobra, on każe na razie.

The day. Oh, that was simple. They just passed for the civic. Yeah. Oh, yeah! Yeah, yeah, yeah. It a quick in there. it Beautiful block after from a ways out. It a <sighs> the from that corner? Corner taking <sighs> here. Kolejna akcja. Nie mogą się dostać na moją połowę. I go! Pięknie się złożył ponownie. Piją! Z... <noise> Ten szaby był taki w sumie mocny jak niecelny. <noise> Brawo! Znowu rzut, rożny Dobra, próba bratku, Skwity Wandajku Dobra, Dobra brachu, brachu, Nie mam innego rozwiązania. A spróbuję. A oj, oj. Mam gałę. Nie. Mam Brawo. Uciekać teraz, teraz uciekać. Jest. 4-1. Dobra, dobrar, with rules with a three Bravo, bravo E Dobra, dobra, Oh yes. Nawet blisko, nawet blisko. Było naprawdę przez dwie sekundki w okienko poleciało, ale trochę na wkrętkę i właśnie się wkręciło na aut. Oh, yeah. O Ojej, yeah. jak on to obronił. Ej, Gratulacje! Danie? Nie, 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 Tak strzelać nie mogę. No time wasted and we're back on way The ball weighed to a defender and we're back on the way. They got the ball back. And the ball is treacherous. The bowler got to get his ball. Oh! Yeah, yeah, yeah. In the lead And looking to extend it Yes Oh yes Yeah Yes Co się dzieje? Nie, nie, nie. nie. Zapomnij o tym, śramy.

<śścoughs> Nie Blisko było aż, aż tak blisko? Dobra, ostatnia minuta Ostatnia <śścoughs> minuta meczu Ale pewnie już wygram Czekaj, <śś> ja włączyłem na zawód.

they really can't seem to get it right today. Really the difference. Oh, yeah. No. What kind of Good challenge. Put it out for a quarter kick. He played quickly there. Almost over ten seconds left. Dobra widzowie, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się na kolejnym odcinku. Nara.